Jak spowolnić proces starzenia? Nazywam się Krystyna Jarczewska i witam Cię serdecznie na moim kanale na YouTubie, gdzie dzielę się informacjami na temat naturalnego dbania o własne zdrowie. Środkami naturalnymi oczywiście. Dzisiaj opowiem Ci, jak można spowolnić proces starzenia, stosując sok z owoców noni, z niesamowitej rośliny. Gotowy na nowe informacje? Zaczynamy. Noni to tradycyjna roślina lecznicza z Polinezji. Nazywa się Morinda citrifolia L, ale popularnie znana jest jako noni. Jej dobroczynne właściwości w kontekście zdrowego starzenia się są nieocenione. Dlaczego się starzejemy? Otóż starzejemy się dlatego, że stres oksydacyjny i wolne rodniki uszkadzają nasze komórki. Dlatego, że z wiekiem pogarsza się funkcja układu odpornościowego. Następuje obniżenie poziomu hormonów w organizmie. Następuje również degeneracja neurologiczna, ale również spowolniona produkcja kolagenu i elastyny. I oczywiście również następują uszkodzenia naszego D N A. Co przyspiesza nasze starzenie? Niewłaściwa dieta, brak snu, toksyny środowiskowe. Kolejne objawy starzenia to to, że pogarsza się stan naczyń naszych krwionośnych, pamięć słabnie, elastyczność płuc się zmniejsza, postawa ciała ulega pogorszeniu również, tak? Nasza ruchliwość jest ograniczona, koordynacja i zdolność reakcji maleje, wzrok i słuch się pogarszają, zwiększa się też oczywiście podatność na różnego rodzaju choroby. Morinda citrifolia L, czyli popularnie zwana noni, to tradycyjna roślina wspierająca zdrowie. Jest to roślina tropikalna, występuje na obszarach Polinezji i Oceanii. Jej owoce od wieków były stosowane w tradycyjnej medycynie ludowej jako środek leczniczy oczywiście. Tak? Na dzień dzisiejszy badania nau- naukowe potwierdziły szereg bardzo dobroczynnych właściwości tego, tej rośliny. Naukowcy odkryli, że owoce i sok z noni posiadają bardzo, bardzo bogaty profil fitochemiczny. Właściwości zdrowotne, które potwierdziły badania naukowe, możesz znaleźć w internecie oczywiście. Wystarczy, jak wpiszesz w wyszukiwarkę internetową Morinda Citrifolia Science, to przekonasz się, że łącznych badań na tej roślinie przeprowadzono ponad trzydzieści tysięcy pięćset. W tym roku tylko już dwieście czterdzieści jeden. I te badania naukowe potwierdzają, że noni posiada wiele cennych właściwości zdrowotnych. Są przebogatym źródłem witamin, minerałów, przeciw, przeciwutleniaczy, które pozytywnie wpływają na nasz organizm. Ponad dwieście pięćdziesiąt składników aktywnych, w tym antocyjany, kwasy organiczne i polifenole, Działają przeciwzapalnie, przeciwutleniająco i przeciwbakteryjnie. Sok noni jest również ceniony ze względu na swoje właściwości wzmacniające układ odpornościowy, wspierający procesy detoksykacji i poprawiające trawienie. Noni wspiera leczenie dolegliwości zdrowotnych, które wpływają na nasz proces starzenia, czyli ma działanie przeciwzapalne, czyli może być pomocne w łagodzeniu stanów zapalnych stawów, mięśni i skóry, a także oczywiście leczenie chorób przewlekłych, takich jak na przykład reumatoidalne zapalenie stawów. Ale noni również wspiera układ odpornościowy, o czym już wspominałam, czyli chroni organizm przed infekcjami, wirusami, bakteriami, może być pomocne przy zwalczaniu przeziębienia, grypy i innych infekcji. Noni również pomaga w detoksykacji organizmu, czyli usuwać metale ciężkie, ale, ale również wiele innych toksyn z naszego organizmu. Dzięki temu poprawia funkcję wątroby i nerek i pomaga w leczeniu schorzeń wątroby i nerek. Noni również usprawnia trawienie, czyli łagodzi problemy z zaparciami i niestrawnością. Może być pomocne w leczeniu również zespołu jelita drażliwego. Takie kluczowe składniki noni odpowiedzialne za spowolnienie starzenia to antycyjany i antyoksydanty, które oczywiście chronią komórki przed uszkodzeniami spowodowanymi wolnymi rodnikami. Noni jest bogatym również źródłem kolagenu, białka odpowiedzialnego za elastyczność skóry, stawów, kości. Tak? Oczywiście skutkuje to bardziej elastyczną, jędrną skórą, redukcją zmarszczek i poprawą jej wyglądu. Wzmacnia oczywiście kości, zapobiegając osteoporozie. W noni też są enzymy, które wspomagają procesy metaboliczne organizmu, czyli właśnie te procesy trawienia, czyli y, pomagają w rozkładaniu i przyswajaniu składników odżywczych, a także usuwaniu toksyn, o czym już była mowa. Ale noni wspiera też leczenie nowotworów i układu krwionośnego. Badania naukowe właśnie potwierdziły, że noni może hamować wzrost komórek nowotworowych, ale również obniżać poziom cholesterolu we krwi i poprawiać funkcję układu krwionośnego. Degeneracja neurologiczna jest bardzo przykrą dolegliwością, czyli pojawiają się problemy z pamięci i równowagą emocjonalną i takim istotnym czynnikiem starzenia się jest niedostateczna neurogeneza, czyli powstawanie neuronów z określonych komórek macierzystych. Na tę okoliczność przywołałam tutaj trzy badania, które potwierdzają, że noni łagodzi deficyt pamięci, może mieć wielorakie funkcje neuroprotekcyjne, ale również zastosowanie w leczeniu starzenia się, choroby Alzheimera, Może też poprawiać interakcje nerwowo-immunologiczne, być przydatne przede wszystkim w leczeniu chorób związanych z wiekiem właśnie. Mnóstwo badań klinicznych potwierdza właśnie te e, takie wsparcie dla organizmu, o których tutaj mówiłam. I tutaj e, przytoczyłam te publikacje naukowe, które znajdziesz właśnie jak wpiszesz w wyszukiwarkę Morinda Citrifolia Science. Tam znajdziesz te badania, te publikacje, ale również wiele, wiele innych. Tak więc jak widzisz, noni to naturalny sposób na zdrowe starzenie się, tak? Jest doskonałym wyborem, najlepszym moim zdaniem. Noni w naturalny sposób spowalnia proces starzenia i pomaga Ci w zachowaniu zdrowia na długie, długie lata. Może przynieść naprawdę niesamowicie wiele korzyści dla Twojego organizmu. No takie najważniejsze to oczywiście wzmocnienie układu odpornościowego, redukcja stanów zapalnych, ochrona komórek przed uszkodzeniami, a także przede wszystkim zwiększenie produkcji kolagenu. I te wszystkie właśnie takie korzyści e, pomagają nam spowolnić proces starzenia. Już wiesz, jak spowolnić proces starzenia przy pomocy soku z owoców noni. Ja oczywiście stosuję sok z owoców noni. Sok, który nazywa się Magical Noni. Stosuję go bardzo e, systematycznie i regularnie, dwa razy dziennie po sześćdziesiąt mililitrów na pół godziny przed śniadaniem, przed obiadem albo pół godziny przed śniadaniem i kolacją. Wlewam sobie do szklaneczki, uzupełniam to wodą z filtra albo można przygotowane, przygotowaną wodę z czajnika wlać letnią. E, może to być również woda mineralna, byle nie gazowana. Dlaczego z wodą? Dlatego, że lepiej jest wchłanialne przez organizm. Jeżeli masz już jakieś doświadczenia z sokiem z owoców noni, będę Ci wdzięczna, jeżeli podzielisz się tymi doświadczeniami w, ko- w komentarzu do tego nagrania. Jeżeli zainteresował Cię ten temat, daj łapkę do góry, zasubskrybuj mój kanał, ponieważ będę odkrywała kolejne sekrety soku z owoców noni. Dziękuję, że byłeś ze mną do końca. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!